Witamy po raz kolejny w tym samym dniu, bo postanowiliśmy też rozbić ten temat, każdą pieczęć jakby rozważać w osobnym filmie. I dzisiaj w tym wypadku poruszymy temat kolejnej pieczęci, drugiej, czyli jest jeźdźca na koniu barwy ognistej. Przeczytamy sobie Objawienia 6, 3 i 4. Kiedy zaś baranek otworzył drugą pieczęć, usłyszałem, jak drugie zwierzę zawołało: przyjdź. Wtedy ukazał się inny koń, był barwy ognistej albo czerwonej, bo w zależności od tłumaczenia. A znajdujący się na nim jeździec otrzymał władzę pozbawiania ziemi pokoju i doprowadzenia do tego, żeby ludzie poczęli zabijać jedni drugich, i dano mu wielki miecz. Czyli tu widzimy, że jest informacja o tym, że ten koń niesie ze sobą coś bardzo złego, ponieważ zabiera ziemi pokój. Więc będzie jakaś tam wojna, jakieś konflikty, które będą skutkowały, że ludzie będą się wzajemnie zabijali. Tak? Jeżeli chodzi też o inny fragment, który nam to potwierdza, ponieważ ta cała oś z Apokalipsy jest potwierdzona innymi fragmentami w Piśmie Świętym, na przykład w Ewangelii Mateusza 24:7 czytamy: powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu, będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. I tutaj jest taka wzmianka: powstanie naród przeciwko narodowi i królestwo przeciw królestwu. No to tu już powinno nas zastanowić. Naród przeciwko narodowi, a czym to się różni jak królestwo od królestwa? Królestwo, no to po prostu tak na dzisiejszy język państwo, czyli wewnątrz, przepraszam, między państwami, to są takie konflikty, a naród przeciwko narodowi, pod tym słowem się też kryje takie tłumaczenie, które oznacza rasę ludzi, naród, narody, świat pogański, poganie. Więc nie chodzi tylko też o takie konflikty zbrojne między państwami, takie jak miało to miejsce za czasów II wojny światowej, ale również te etniczne albo jakieś wewnątrzpaństwowe, jakieś wojny domowe wywołane, no wiadomo przez kogo się takie konflikty rodzą, przez diabła i jego sługusów, tak? Więc wewnątrzpaństwowe konflikty też w tym są. My widzimy to za oknem, co się dzieje, nie tylko sytuacja na linii Rosja-Ukraina, ta cała Operacja, ale również inne konflikty, na przykład teraz Izrael i Palestyna, tak? Rzekoma napaść Hamasu na Izrael spowodowała, że Izrael w kontrofensywie no, zaczął bombardować strefę Gazy. I to się zaczęło, tak? I to też ma związek właśnie z wypełnianiem się tego. Więc koń maści czerwonej nie musi oznaczać wybuch jakiejś potężnej wojny trzeciej światowej, tylko początek konfliktu, w którym tak jak koń rozpędza ten galop, ten jeździec tego konia, to się ma rozpędzić ten koń, czyli ma ten konflikt przybrać na sile i wciągnąć inne państwa, a w międzyczasie skłócić etnicznie narody, które są. Na przykład w naszym przypadku mamy bardzo dużo właśnie Ukraińców, którzy już od kilku lat tak naprawdę stanowią powiedzmy zagrożenie, jeżeli chodzi o pracę, taką konkurencję, tym bardziej jeżeli obywatele Ukrainy dostają pewne gratyfikacje, które bardzo tak naprawdę irytują Polaków, ponieważ Polacy tego nie otrzymują, no to już się wyzwala w nas taka niechęć, tak? Mało tego, jeszcze historia ta niechlubna, Wołyń. To wszystko wystarczy, to jest taki zapalnik, jeżeli ktoś odpowiednio pokieruje tym medialnie, to mamy wojnę domową z obywatelami Ukrainy w środku, a w Europie, Europa jest podzielona już od kilkunastu lat przez to, że Unia Europejska naciskała na to, aby przyjmować uchodźców islamskich. Islam i chrześcijaństwo. Spójrzcie, jak mało potrzeba, aby tam też wybuchło. I ktoś, jeżeli ma taką moc, jeżeli chodzi o media, to może to naprawdę zapalić do granic czerwoności. Do tego dojdą te konflikty, które no, jeżeli chodzi o Izrael i Palestynę, no to tych sojuszników Izraela i Palestyńczyków jako tego świata arabskiego, islamskiego, będzie zarzewie ognia i może się to skończyć. Właściwie my uważamy, że się to skończy trzecią wojną światową, ale może o tym powie Dawid szerzej, jeżeli chodzi nawet o pewne, powiedzmy, informacje z takiej książki, która była spisana chyba 150 lat wcześniej przez globalistów, tak, przez masonów, którzy tutaj nie kryli się z tym, jaki mają plan na najbliższe 150 i więcej lat, bo tak była ta pisana książka przez Pajka, ale to tam może Dawid to powie albo zacytuje.
Tak, bo generalnie to nie jest tak, że nagle coś spada.
Nam na głowę nagle spada trzecia wojna światowa. To nie jest tak, bo ten plan jest bardzo zaawansowany i sięga historii pierwszych dwóch wojen światowych, tylko prawdy historycznej, która jest związana z tymi wojnami, a nie tym, co nas nauczono na historii. Ponieważ wszystkie cele, prawdziwe intencje powstania pierwszej i drugiej wojny światowej tak naprawdę są nieprawdą i są nieprawdziwe. To wszystko jest ukryte, prawdziwe cele były inne, a to było tak naprawdę przygotowywanie tylko świata do ostatniej, trzeciej wojny światowej. I ten plan był rozciągnięty, zauważcie, na kilkadziesiąt lat. Z jakim wrogiem my tak naprawdę mamy do czynienia, który przedsięwzięje plany, które są rozciągnięte w tak długich latach. Bo tak jak mówiłem, zarzewiem do rozpętania się trzeciej wojny światowej będą rejony Palestyny, tam gdzie teraz jest państwo Izrael, niedawno powstałe, które ma też bardzo ważny jakby związek z tymi wydarzeniami, które były właśnie po wojnie. Jednym z celów II wojny światowej było właśnie powstanie państwa Izrael. I ten Holokaust, który był przeprowadzany przez Hitlera, który zresztą no nie był sam, ten człowiek był opłacany przez bankierów amerykańskich, przez duże korporacje paliwowe. Dzięki tym amerykańskim korporacjom tak naprawdę doszło do II wojny, doszło do Holokaustu. Celowo wymordowano, wygazowano tyle Żydów po to, aby zyskać globalne poparcie na to, aby utworzyć państwo Izrael, bo tuż po tych wydarzeniach w roku 1948 decyzją ONZ-u pozwolono przeprowadzić największy transfer Żydów w strefę właśnie tam palestyńską, bo wtedy, tuż przed założeniem państwa Izrael, to była kolonia brytyjska, to były tereny, które należały do Wielkiej Brytanii. Natomiast już podwaliny pod ten transfer, zauważcie, że to też tak nie spadło z nieba, bo oni sygnalizowali powstanie państwa Izrael poprzez Pakt Balfoura, który został podpisany, sobie sprawdźcie, chyba w 1917 roku, który był de facto pozwoleniem, oddaniem władzy brytyjskiej głównemu przedstawicielowi syjonizmu, czyli tej społeczności ala żydowskiej, która tak naprawdę nie jest tą hebrajską społecznością biblijną, tylko hazarską czy też syjonistyczną. I tam na pakcie Balfoura widniał właśnie podpis Rothschilda, czyli jednego z głównych rodów satanistycznych, właściciela banków centralnych i praktycznie no, jeden z najbogatszych rodów na świecie i w którym właśnie w tym pakcie było już pozwolenie przez ministra spraw zagranicznych Oddanie terenów właśnie tam w rejonie Palestyny Żydom. Potrzebowano tylko wtedy oczywiście Holokaustu, potrzebowano powodu, aby móc ustanowić te państwo. No i wymordowanie tyle milionów Żydów jeszcze w taki sposób pozwoliło decyzją bardzo szybką utworzyć te państwo w 1948 roku pomiędzy, też bardzo ważna rzecz, pomiędzy kraje islamskie, bo tam mamy wokół Izraela tak naprawdę kraje islamskie. Więc to jest taki kamyk wrzucony pośrodku jakby religia obok religii, prawda? Więc to już był zwiastun tego, że tam będzie się kotłować, tam będzie walka i zresztą była od tamtych lat do dzisiaj. Tam jest ciągle, są wojny, tam jest ciągle walka o teren. I tak naprawdę to będzie zarzewie do wojny religijnej. Tam jeszcze wchodzi w grę świątynia zburzona Salomona w 70 roku, aż w 70 roku została zburzona świątynia podczas panowania Rzymu i do dzisiaj no, tej świątyni tam nie ma, ale na terenie tej świątyni jest meczet islamski Al-Aqsa i jest to taki teren sporny między tymi dwoma krajami żydowskim i islamskim. I teraz tam właśnie w tej chwili dochodzi do spięć ostrych, w wyniku których może naprawdę to wszystko eskalować na skalę globalną, bo zauważcie też, że właśnie tak jak Piotrek wcześniej wspominał, i jak dużo islamistów jest w Europie. Plan migracji trwał no, przez grube 10 czy 15 lat ostatnie, kiedy to właśnie pod przykrywką jakby humanitaryzmu, tak, i pomocy jakby uchodźcom wprowadzano, mieszano jakby kultury do islamską z chrześcijańską. A więc to wszystko nie spadło, że tak powiem, nagle. To wszystko było skrupulatnie przygotowywane pod przykrywką demokracji, pod przykrywką równości, pod przykrywką pomagania i humanitaryzmowi, czyli zazwyczaj przy akompaniamencie szlachetnych haseł, którym no chyba nikt nie może się sprzeciwstawić. Natomiast cele zawsze są inne tych szlachetnych hasełek. I my to dzisiaj razem z Biblią oczywiście, bo my możemy te rzeczy odkrywać i łączyć te kropki dzięki Biblii. I to jakby odkrywać to, co jest zakryte.
Tutaj jeszcze właśnie była też mowa o mieszaniu się, naród przeciwko narodowi, bo też ten konflikt zbrojny, cały ten drugi jeździec, to nie będzie też taki typowy, tak jak my pamiętamy pierwszą czy drugą wojnę światową, gdzie tam czołgi, rakiety były. Oczywiście będą jakieś takie pewne miejsca, że tak powiem, niszczone i bombardowane. Natomiast typ wojny będzie troszeczkę inny. Właśnie będzie na zasadzie wojny domowej, tak abyśmy między sobą się tutaj skłócali i kłócili. Nawet zobaczcie, chyba z tydzień czy 2 tygodnie temu wyszedł film, premiera filmu War Civil, czyli Wojna domowa w Stanach Zjednoczonych, w którym pokazano właśnie, jak dochodzi do wojny domowej w Stanach Zjednoczonych. A tak jak wcześniej mówiliśmy, że przemysł filmowy zawsze, który de facto właśnie te elity mają w posiadaniu, zawsze oni programują te wydarzenia wcześniej i jakby ludzie będą instruowani tymi scenariuszami tych filmów, kiedy zaczną się dziać prawdziwe wydarzenia. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem tutaj powiedzieć, ponieważ my widzimy jakby świat podzielony tak naprawdę na dwa fronty. Tutaj mamy Amerykę wraz ze sojusznikami, czyli Wielką Brytanią, Unią Europejską. Natomiast po drugiej stronie mamy Chiny, mamy Rosję, mamy Iran, a jeszcze Izrael wchodzi w skład sojusznika amerykańskiego. Czyli można powiedzieć, że świat z grubsza jest podzielony na dwa fronty i mamy tutaj jakby wojnę o strefę wpływów. Tylko my chcemy powiedzieć wam jedną ważną rzecz, która też jest ważna, by rozumieć. Tak naprawdę premierzy i prezydenci tych krajów, oni nie rządzą tymi krajami. To są tak naprawdę ludzie, którzy są podstawieni, którzy wykonują polecenia, takie kukiełki, które wykonują polecenia z góry.
Kukiełki.
Tam na górze nie ma podziałów żadnych. Tam na górze jest jedność, tam na górze jest jeden zamysł i jeden rząd, a my oczywiście...
Może to jest dobry moment, żebym zacytował Alberta Pike'a 150 lat wcześniej, jeśli pamiętam, w swojej książce. Zobaczcie, <laughs> z jakim wyprzedzeniem właśnie ci globaliści, o których mówi Dawid, planują sobie przyszłość i mało tego, znali zamysł tyle lat wcześniej, po co im to było, jaką wiedzę też mają. Ja przeczytam wam fragment książki
To jest plan trzech wojen.
Plan Trzech Wojen Alberta Pike'a. Trzecia wojna światowa musi się rozpocząć od przewagi różnic spowodowanych przez agentury Illuminati pomiędzy politycznymi syjonistami oraz liderami świata islamu. Owa wojna musi być prowadzona w taki sposób, że islam, czyli islamski świat arabski oraz polityczny syjonizm, państwo Izrael, wzajemnie się zniszczą. W tym samym czasie inne państwa ponownie podzielone w tej kwestii będą powstrzymywane do punktu kompletnego wyczerpania fizycznego, moralnego, duchowego oraz ekonomicznego.
Wypuścimy nihilistów oraz ateistów oraz sprowokujemy niezwykły socjalny kataklizm, który w całym tym horrorze wykaże jasno i dobitnie narodom efekty absolutnego ateizmu, pochodzenie zdziczenia i najbardziej krwawe orgie. No i słuchajcie, spójrzcie na przykład tej wojny Rosja kontra Ukraina. Przecież to było tak naprawdę bardzo mocno inicjowane, że dojdzie do tego, że wojska rosyjskie wejdą na teren Ukrainy, ponieważ to te pseudo przecieki były przed samym tym wjazdem na Ukrainie znane prawie każdemu. I zobaczcie, jak ludzie zareagowali na to. No przecież mówili, no to do tego miało dojść. Czyli, a teraz podobno jest o III wojnie światowej, o ryzyku coraz częściej <laughs> mówią politycy. Chyba ostatnio też oglądałem takie przemówienie, chyba premier Słowacji to był. Mówił właśnie o tym, że chyba NATO chce wysłać jakieś tam wojska na Ukrainę. No to by się wiązało, że z eskalacją konfliktu i tam oczywiście obawy tego człowieka o to, że Słowacja jest zbyt mała, jeżeli chodzi o militarną potęgę i ich tam potencjał w broni i się boją, nie będą tam nikogo wysyłać. Ale zobaczcie, takie osoby jak premierzy mówią o tym, już nie mówię też o Macron i o innych, nawet dywagują i prognozują, że no trzecia wojna światowa, myślą, że gdzieś może jakoś tam na przełomie półtora roku, 18 miesięcy się zacznie. Oni to mówią. A wiecie po co? Po to, żeby was jakby przyzwyczaić do tego, oswoić, że no jak wybuchnie, no to przecież mówili o tym, no jest normalne. Tylko że szereg innych rzeczy będą mogli oni wprowadzić przez wprowadzenie stanu wojennego. Mało tego, no te konflikty właśnie, o których właśnie Pismo Święte mówi, naród przeciwko narodowi, to ma wykończyć, zdestabilizować Europę. Ten czerwony jeździec jest pewnym elementem jeszcze innego opisu biblijnego, o którym też będziemy mówić, ponieważ to ma też wpływ. Tak? Tak samo to, co się dzieje w Izraelu, dlaczego tam właśnie te wzgórze świątynne, o ten cały teren jest zarzewie sporu, też się wiąże jeszcze z innymi elementami. I też od razu chciałbym powiedzieć dla wszystkich wierzących, bo wiem, co tutaj często mówią, że ale wy może straszycie ludzi, wy się boicie, a przecież Jezus mówił, będziecie słyszeć o wojnach i pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym.
My się nie trwożymy tym, tylko że jeżeli coś widnieje w Biblii, to ma to znaczenie pewne ostrzegawcze przed tym, co nadchodzi. I to, o czym teraz mówimy, chcemy wykorzystać w ten sposób z Dawidem, aby pobudzić waszą dociekliwość i chęć poznania prawdy. Bo jeżeli takie rzeczy mogą obudzić ludzi i zaczną szukać, to gwarantuję wam, że jeżeli naprawdę przyłożą się do tego właśnie badania tych wszystkich planów globalistów, to oni znajdą Boga, ponieważ globaliści czczą fałszywego Boga i tak naprawdę taki prawdziwy szur, foliarz, antysystemowiec, który poważnie traktuje te informacje, on nie będzie w stanie mógł egzystować, jak tylko nie przyjść do Boga, ponieważ żaden człowiek nie jest się w stanie przeciwstawić tej machinie, która ruszyła. Ludzie, którzy rzekomo walczą ze sobą, czy Putin, czy Żeleński, to są ludzie, którzy przychodzą do Klausa Schwaba i tak naprawdę tam odbierają instrukcje, tak? Instruktaż. Co mają zrobić, jaki jest plan. Nawet powiemy w innych nagraniach o fałszywych prorokach, o których tutaj, słuchajcie, Ewangelia Mateusza, Marka mówi, że też wysyp fałszywych proroków będzie. I na czym polegają te zwiedzenia? Są ludzie kreowani przez system, kreowani przez masonów, którzy przyjmują postać takich wyznawców, naśladowców Chrystusa, mówią pięknie o Chrystusie, cytują Słowo Boże, no i rzekomo są prorokami, ponieważ przepowiedzieli jakieś proroctwa, które się wypełniły. Ale wiecie, jak to się odbywa? Oni dostali kartkę z tym, co ma nastąpić, ponieważ to nie są proroctwa, tylko plany. Realizacja planów, które były powzięte kilkadziesiąt albo nawet tak jak w przypadku tego Pajka, który to o tym to opisuje, to było, bo to też nie dodałem. Albert Pike pisał to przed rozpoczęciem, jeszcze nie było I wojny światowej, tak? No to zobaczcie, <laughs> a on już pisał o trzeciej.
1871 rok.
No to jak? On pisał o trzeciej, a jeszcze pierwszej i drugiej nie było.
On w tym liście używał takich nazw jak nazizm, komunizm, których jeszcze nie było.
No właśnie, to spójrzcie, on operował pewnymi takimi stwierdzeniami, które dopiero miały być. To on jest prorokiem? Nie, on po prostu wiedział, że taki jest plan globalistów. I ci fałszywi prorocy to samo, taka sama jest zasada. Oni po prostu przepowiadają, że na przykład to i tamto się stało i promują takich proroków po to, żeby ludzie zaufali im, no bo się spełniło to, co on mówił. Proroctwa, to nie było proroctwo, on po prostu powiedział to, co będzie. A takich ludzi jest masę w sieci i spiskowcy o tym wiedzą. Tych przepowiadaczy, a to nie są przepowiadacze, tylko i po co oni są? Po co są fałszywi prorocy? I po co są takie treści, jak teraz czytamy Alberta Pike'a udostępniane, ponieważ diabłu zależy, aby takich wymagające osoby, które właśnie kopią, dociekają, zadowolić tymi treściami, ale tak naprawdę te treści mówią, że zima będzie bardzo zimna, ale nie mówią, co zrobić, żeby nie zmarznąć. A Słowo Boże mówi, zima będzie zimna, ale mówi, co zrobić, żeby nie zmarznąć i ocaleć. Dlatego bardzo zachęcamy do studium Słowa Bożego. Tu wszystko znajdziecie. My nawet nie będziemy mieli tak czasu, żeby o innych fragmentach mówić, bo chcemy tu już też kolejny odcinek mówić już o tym jeźdźcu trzecim, o tej trzeciej pieczęci. Więc, ale tu będziemy też wracać, tak? Bo te wszystkie wydarzenia, jeżeli chodzi o Apokalipsę, one są pewnymi opisami z innych fragmentów, tylko tam jest użyty troszeczkę inny sposób przekazywania informacji, dlatego że to miało być zakodowane. Także zapraszamy Was na kolejny odcinek i to będzie trzecia pieczęć Apokalipsy, czyli ten koń maści czarnej. No i tam będziemy po kolei, tak, tą całą oś odpieczętowywać. I po co to robimy znowu też dla wierzących? To jest po to, aby ludzi ostrzec, dlatego że te proroctwa są ważne, są naprawdę ważne, ponieważ to Stwórca stwierdza, więc one są nie dla ozdoby. I my będziemy to robić. Oczywiście też nawołując do pokuty, bo bez tego no to nie ma zbawienia, tak? Serce musi być przemienione, także to idzie w parze. Także Bogu dziękujemy, jak za każdym razem, za ten odcinek. Chwała Jemu i chwała Jahshua Mesjaszowi.
Pozdrawiamy.